W związku z jubileuszem dziesięciolecia istnienia Szkoły Przyszpitalnej w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w powiecie starogardzkim odbyła się konferencja Oni są wśród nas – uczniowie z problemami psychicznymi w rzeczywistości szkolnej.
Z tego, co my wiemy, co obserwujemy, choroba psychiczna to wycofanie się, to stres, to depresja, to wiele innych przykrych dla ucznia i jego rodziny sytuacji, w których wszyscy pomagają, zarówno lekarze, biały personel, jak i my, nauczyciele. Myślę, że w pracy z tymi uczniami trzeba więcej empatii, więcej zrozumienia, dać im więcej trzeba wsparcia, być dla nich po prostu przyjazny w czasie całej drogi edukacyjnej.
Powiat starogardzki stworzył warunki do nauki na każdym etapie edukacji.
dziesięć lat temu uchwałą Rady Powiatu zostało powołane gimnazjum, które stworzyło między innymi pierwszą szkołę tej szkoły przyszpitalnej. Powołaliśmy jeszcze liceum ogólnokształcące i szkołę podstawową i został stworzony w ten sposób komplet szkół, który zabezpiecza dzieci i młodzież, które trafiają z problemami zdrowotnymi do szpitala nerwowo i psychicznie chorych w Starogardzie Gdańskim.
Stworzenie szkoły przyszpitalnej wymagało wiele pracy, ale i było źródłem nowych doświadczeń.
Tworzenie od podstaw takiej placówki jest bardzo trudne, szczególnie jeżeli nie ma się wzorców, na których można bazować. Przed otwarciem tej placówki osobiście pojechałam do szkoły przyszpitalnej w Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie. Jednak tam okazało się, że no jest to szkoła dla dzieci chorych somatycznie, jest to troszeczkę inna specyfika pracy. Dlatego nawiązałam również kontakt ze szkołą w szpitalu psychiatrycznym na Srebrzysku w Gdańsku i stamtąd właściwie zaczerpnęłam wzorce do stworzenia naszej szkoły.
Ja mogę powiedzieć o swoich doświadczeniach ze współpracy ze szkołą jako bardzo owocnych, będących nie tylko doświadczeniem zawodowym, ale też przygodą dotyczącą spotkania fachowców z różnych dziedzin. I to, co fascynujące i sympatyczne w tym kontekście, to możliwość wymiany i uczenia się od siebie nawzajem, a także uczestniczenia w czymś nowym, czym obydwie strony, i szpital, i personel medyczny, i oraz szkoła, zdobywaliśmy właściwie takie swoje pierwsze kroki i szlify w nowym doświadczeniu.
Największym problemem dzisiejszej młodzieży jest presja pochodząca z wielu źródeł.
Dziecko, którego dzień zaczyna się siedmioma godzinami w szkole, a potem po szybkim obiedzie mamy następną serię korepetycji i dodatkowych zajęć, a potem o dwudziestej pierwszej powrót do domu nie po to, żeby odpocząć, tylko po to, żeby odrabiać zadania domowe na następny dzień, to nie jest dzień, który psychika człowieka jest w stanie znieść przez dłuższy czas. To jest obciążenie, które musi doprowadzić do załamania. Musimy zdjąć trochę nogę z gazu i zrozumieć, że szybciej, wcześniej i bardziej nie zawsze znaczy lepiej.
Dzisiejsza młodzież, myślę, ma dużo trudniej niż myśmy mieli. Z jednej strony muszą sobie dawać radę z tą rosnącą presją w szkole, ale i w domu. Ciągle jest pytanie o stopnie. Rodzice, którzy sami nie pokończyli elitarnych kierunków studiów, wymagają od swoich dzieci najlepszych ocen. Ta rosnąca presja powoduje, że jest coraz więcej wypalenia, jest coraz więcej depresji wśród dzieci, co powoduje osamotnienie.
Gratulujemy szkole ważnego jubileuszu, dziękując za pracę, którą wykonuje. Cieszy również zainteresowanie samą konferencją, na której poruszono tak ważny dla nas wszystkich temat.
Polecamy również zobaczyć konferencja o demografii i jej wpływie na powiat starogardzki oraz Dożynki Powiatu Starogardzkiego w Bolesławowie dwa tysiące dziewiętnaście. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.